Korupcja to nadużycie zajmowanego stanowiska w celu osiągnięcia korzyści prywatnej. Korupcja może przybierać różne formy: wręczania łapówek, płatnej protekcji, nepotyzmu, kumoterstwa czy konfliktu interesów. Co zyskujemy, eliminując korupcję? Kupujemy towary i usługi przy najlepszym stosunku ceny do jakości. Unikamy kar finansowych nakładanych przez organy publiczne. Budujemy wizerunek P K P CARGO S A. Nasi dostawcy mogą liczyć na równe traktowanie. Pracujemy w firmie, gdzie uczciwość pracownika jest ceniona i gdzie obowiązują jasne zasady. Dlatego wszystkim nam powinno zależeć na przeciwdziałaniu korupcji. W P K P CARGO S A została opracowana polityka antykorupcyjna i prezentowa P K P CARGO S A, która ma na celu wdrożenie odpowiednich procedur związanych z przeciwdziałaniem zagrożeniom korupcyjnym. Jak się zachować, gdy ktoś składa niejednoznaczną propozycję? Odmów przyjęcia lub wręczenia korzyści, powołując się na procedurę. Nie prowadź z osobą składającą propozycję rozmów bez udziału świadków. Zbierz dowody związane ze złożoną propozycją. Wszystkie przypadki podejrzenia o korupcję zgłaszaj compliance officerowi lub koordynatorowi do spraw etyki. Możesz też wysłać zgłoszenie na adres e-mail sygnal małpa p k p myślnik cargo kropka e u. Zgłoszenie powinno zawierać szczegółowy opis, datę i miejsce zdarzenia. Zgłoszenie może być imienne lub anonimowe. Pracownicy zgłaszający zdarzenia o charakterze korupcyjnym są obejmowani szczególną ochroną, a ich dane zostają zabezpieczone. W przypadku zagrożenia działaniami odwetowymi możliwa jest również ochrona poprzez zmianę miejsca pracy. Pracownicy mogą też skorzystać z kanałów linii etyki. Platforma p k p cargo kropka linia etyki kropka com. Infolinia czynna od siódmej do osiemnastej w dni powszednie czterdzieści osiem dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć trzynaście.